Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem Was zaskoczę, aczkolwiek jeśli kliknęliście w ten film, to znaczy, że już wiecie, o czym on będzie. Nic Wam nie mówiłam w moich vlogach, nie zapowiadałam tego, co się wydarzy. Zdecydowałam się na zabieg laserem. Kto mnie śledzi od dłuższego czasu, ten wie, że od dłuższego czasu się nad tym zastanawiałam, ale nie wiedzieliście o tym, że na koniec się na niego zdecydowałam. W tym odcinku opowiem Wam, dlaczego zdecydowałam się na zabieg laserem, na jaki zabieg się zdecydowałam, jakie były efekty, jak wyglądało gojenie dzień po dniu, jakie kosmetyki pomogły mi w całym tym procesie. Będzie to film dla tych z Was, które wciąż się wahają, czy się na taki zabieg zdecydować, dlatego w tym filmie rozwieję wszystkie Wasze wątpliwości. Sama, zanim się wreszcie zdecydowałam na zabieg laserem, bardzo dobrze się do tego przygotowałam. Przeczytałam mnóstwo informacji na temat tego, jakie są lasery, bo lasery są różne, który będzie odpowiedni dla mnie. Byłam w różnych klinikach, zasięgłam opinii różnych lekarzy i wreszcie zdecydowałam się na ten, o którym Wam teraz opowiem. No to zacznijmy od tego, dlaczego zdecydowałam się właśnie na zabieg laserem. Od lat walczę z przebarwieniami, były to przebarwienia hormonalne, były to przebarwienia też słoneczne. Niestety, kiedy miałam lat 20, nie używałam kremów przeciwsłonecznych. Mieszkam na stałe od 20 lat we Włoszech, więc jest to nieuniknione, tak jak na przykład dziś, teraz, kiedy skończyłam wreszcie zabieg laserem. Mamy dopiero marzec, a już za oknem świeci mocne słońce i już za oknem jest bardzo cieplutko. Niestety, bo teraz wolałabym, żeby jednak za oknem było troszkę szaro, buro, żeby padał deszcz, bo przez wiele tygodni lepiej, żebym jednak twarzy na słońce nie wystawiała. Ci z Was, którzy śledzą mnie od dłuższego czasu, to wiedzą, że miałam bardzo dużo przebarwień na twarzy, które udało mi się ujarzmić troszkę stosując witaminę C, stosując regularnie retinol, ale niektóre przebarwienia były zbyt mocne i niestety retinol sobie z nimi nie poradził. Już kilka lat, kiedy zastanawiałam się nad tym, czy zdecydować się na ten zabieg, czy on jest dla mnie, informowałam się. Medycyna teraz poszła bardzo do przodu i mamy na rynku dostępne niesamowite możliwości. Czekałam z nagraniem tego filmu, minął dokładnie tydzień od zabiegu i chciałam Wam właśnie opowiedzieć o realnych Efektach, realnych, widocznych różnicach, więc teraz już nie przedłużamy i zaczynamy. Na pierwszy zabieg laserem zdecydowałam się w Polsce. Byłam wtedy w Warszawie na kilka dni i postanowiłam, że to tam pójdę do kliniki, która jest sprawdzona przez niektóre osoby, które mnie śledzą i bardzo właśnie polecana. Byłam w tej klinice, pani mi poleciła po zrobieniu zdjęć, po przeanalizowaniu mojej skóry, poleciła mi dwa lasery, których nie można zrobić w ten sam dzień, albo przynajmniej w tej klinice nie chcieli zdecydować się na połączenie tych dwóch laserów. Może to nawet i dobrze, bo w ten sam dzień wracałam samolotem do Włoch, dlatego jako pierwszy zabieg najmniej inwazyjny to był Pico Plus. Pico Plus to naprawdę laser bardzo delikatny, nie mamy tam żadnego przerwania tkanki, nie jest on bolesny, odbywa się bardzo szybko, bez żadnego znieczulenia. Jest to laser, który emituje ultrakrótkie impulsy światła trwające pikosekundy, bilionowe części sekundy, pozwala na efektowne działanie na skórę przy minimalnym ryzyku uszkodzeń. Ten laser jest polecany, by leczyć zmiany naczynkowe czy właśnie pigmentacyjne. Tutaj w przebitce możecie zobaczyć, jak wyglądała moja twarz przed zabiegiem i zaraz po zabiegu. Nie było absolutnie żadnego zaczerwienienia, żadnego podrażnienia. Był lekko nieprzyjemny, ale absolutnie nie był to bolesny zabieg, więc mogłabym go polecić. Po tym zabiegu zauważyłam, że niektóre moje przebarwienia bardzo ściemniały, to trwało kilka dni i powoli, powoli zaczęły znikać. Poprawiła się bardzo delikatnie jędrność skóry i elastyczność, bo ten laser też stymuluje produkcję kolagenu i elastyny. I tak jak Wam już powiedziałam, niektóre przebarwienia ściemniały i później powoli zaczęły znikać. Niestety zabieg ten miał być pierwszym z kilku zabiegów. Niestety do Polski już później nie mogłam się wybrać specjalnie po to, żeby zrobić laser. Zaczęłam szukać kolejnej kliniki tutaj we Włoszech. Odwiedziłam naprawdę kilka, ale mało która wzbudziła we mnie zaufanie. Mam bardzo jasną skórę, boję się tego, że ktoś nieadekwatny, ktoś dobrze niewyszkolony, osoba, klinika, która nie jest dobrze przygotowana, która nie ma odpowiednich urządzeń, może mi zaszkodzić zamiast poprawić. Dlatego wolałam poczekać, odkładałam to bardzo długo, bo na pierwszy zabieg zdecydowałam się w listopadzie, a teraz mamy marzec i na kolejne właśnie zabiegi zdecydowałam się tydzień temu. Bardzo długo szukałam odpowiedniej kliniki i później, kiedy już tą klinikę znalazłam, to niestety musiałam bardzo długo czekać, żeby ustawić moją pracę i żeby tam było miejsce, bo wiedziałam, że będzie mi potrzebny ten czas, kiedy nie będę mogła pracować, kiedy nie będę mogła wychodzić za bardzo z domu, więc musieliśmy to wszystko połączyć. No i wreszcie udało mi się końcem lutego. Wracając do zabiegu Pico Plus. Nie był to zabieg bolesny, Bardzo krótki czas gojenia. Skóra była tylko lekko zaczerwieniona, nie była bardzo podrażniona. Od razu po zabiegu można się malować, można nakładać krem, nie ma tam żadnego problemu. Może skóra była lekko wrażliwa, aczkolwiek niebolesna. Była bardzo wrażliwa na słońce przez kilka dni. Przeszkadzało mi słońce, jeśli świeciło na zewnątrz, więc absolutnie musiałam używać wtedy bardzo wysokiej ochrony słonecznej. Podczas tego zabiegu został mi polecony jako drugi zabieg laser BBL. Ale podczas tej pierwszej wizyty tutaj we Włoszech, w Mediolanie, lekarz zaproponował mi nie tylko laser BBL, ale opowiedział mi też o nowej generacji laserze Halo. Powiedział mi właśnie, że podczas jednej wizyty dobrze by było połączyć te dwa lasery, by uzyskać idealny efekt, taki, na którym mi właśnie zależało. Na czym mi zależało? Na tym, żeby pozbyć się przebarwień, ale jeśli już się decyduję na laser, chciałam właśnie pobudzić produkcję, pracę elastyny, kolagenu, czyli uzyskać ten efekt liftingu, by pozbyć się właśnie delikatnych zmarszczek i by twarz wyglądała młodziej. Nadszedł wreszcie ten dzień, pojechałam do Mediolanu, uwierzcie mi, byłam bardzo, bardzo zestresowana. Wiedziałam, że będzie to zabieg bolesny, mimo że został mi nałożony oczywiście krem znieczulający na 45 minut. Cały zabieg odbył się w bardzo sterylnym pokoju z lekarzem i z pielęgniarką. Zaczęliśmy od zabiegu BBL. BBL i Halo są to dwa różne zabiegi. Halo jest idealny na przebarwienia, melasma, hiperpigmentacja, drobne zmarszczki, blizny potrądzikowe, rozszerzone pory. Jest to laser frakcyjny, co oznacza, że działa na małe kolumny skóry, pozostawiając nienaruszone obszary, co przyspiesza gojenie. Działa zarówno na powierzchni skóry, usuwając przebarwienia, poprawiając struktury, jak i w jej głębszych warstwach, stymulując produkcję kolagenu i redukując zmarszczki. Natomiast BBL Broadband Light to jest intensywne światło pulsacyjne. Idealne też na przebarwienia słoneczne, zaczerwienienia, popękane naczynka, czy też nierówny koloryt skóry. Nie jest to typowy laser, lecz intensywne światło pulsacyjne IPL, które celuje w ciemne pigmenty, przebarwienia i naczynka krwionośne. Zaczęliśmy od zabiegu BBL. Cały zabieg trwał około 10 minut, teraz nie wiem, bo miałam okularki na oczach i nie mogłam sprawdzać dokładnie czasu, ale takie miałam wrażenie, że trwa to zaledwie kilka minut. Muszę przyznać, że tutaj na czole nie było takiego problemu, mimo że tutaj skóra jest cieńsza. Najbardziej piekło mnie na policzkach, bo tutaj miałam najwięcej przebarwień i tutaj musieli przyjechać kilka, jak nie kilkanaście razy. I to uczucie ciepła było takie, miałam wrażenie, jakby ktoś mi przejeżdżał, no nie mówię żelazkiem, ale mało brakuje, po twarzy.
Później przeszliśmy na zabieg halo. Zabieg halo nie był robiony już na żelu, tylko twarz była oczyszczona. Też trwał kilka minut i tutaj miałam takie bardziej wrażenie nie ciepła, tylko igieł, taki prąd, który przechodził po skórze. Bardzo podobne uczucie jak laser, jeśli robimy depilację. Bardzo nieprzyjemne uczucie, ale jeśli miałabym porównać, to wydaje mi się, że BBL był bardziej nieprzyjemny, a halo można wytrzymać, no może tutaj w okolicach nosa, tutaj i ust, no tam to uczucie takiego jakby prądu było dość nieprzyjemne, ale jak najbardziej można wytrzymać. Jeśli miałabym dać w skali od 1 do 10, to BBL ból by był tak 7, a jeśli chodzi o halo, no to 5. Można wytrzymać, aczkolwiek skóra już była podrażniona po laserze BBL, ale powtarzam, trwa to wszystko naprawdę tylko kilka minut, mamy znieczulenie na twarzy, więc można wytrzymać. To, czego się nie spodziewałam, to to, co będzie się działo zaraz po zabiegu. Uczucie pieczenia było nie do wytrzymania. Nie spodziewałam się, myślałam, że jak już lekarz zakończy cały zabieg, to już wreszcie mamy koniec. Niestety tak nie było. Zaraz po zabiegu skóra zaczęła piec przeokropnie. Została spryskana wodą termalną, później został mi nałożony krem, który później kupiłam sobie do domu, o którym zaraz Wam opowiem kilka słów, Cicalfate Avene, i to uczucie ściągnięcia, pieczenia było bardzo intensywne, które utrzymywało się tak gdzieś do 2 godzin. Wracałam autem w ten dzień z Mediolanu do domu, mam tak gdzieś godzinę drogi. Było okropne słońce w ten dzień, mam pecha jak zawsze. Miałam na szczęście w aucie butelkę wody termalnej, którą później wykończyłam. To jest moja już druga butelka, uwierzcie mi, w ciągu godziny wypsikałam całą, bo tylko psikanie wodą termalną powodowało takie ukojenie na kilka sekund. Nastawiłam sobie w temperaturę w aucie 16 stopni, żeby na twarz właśnie wiało mi takie zimne powietrze i to dało mi duży komfort. Więc jeśli chcecie się zdecydować na taki zabieg, to przygotujcie sobie wodę termalną i zimne powietrze. Na pewno jeśli będziecie wracać piechotką i będzie zimno na zewnątrz, to ukoi właśnie to uczucie pieczenia. Po 2 godzinach wszystko przeszło, skóra nie była już taka piecząca, parząca, ale przez cały dzień miałam takie uczucie ogromnego ściągnięcia i jakiekolwiek ciepło, do którego się zbliżałam, dawało mi duży dyskomfort. Tutaj w przebitce możecie zobaczyć moją twarz, jak wyglądała zaraz po zabiegu, jeszcze jak leżałam na fotelu w gabinecie i możecie właśnie zauważyć, że ta twarz Była już zaczerwieniona, już podrażniona i uwierzcie mi, bardzo, bardzo piecząca. Ja w okresie zimowym grzeję w domu kaloryferami, ale też kominkiem. W ten dzień rozpaliłam kominek i za każdym razem, kiedy otwierałam drzwi w kominku, to uczucie ciepła, które buchało z kominka, było bardzo nieprzyjemne. Czułam duży dyskomfort właśnie, kiedy miałam kontakt z jakimkolwiek ciepłem, także unikajcie tego, jeśli chcecie zdecydować się na laser, by w ten dzień po prostu nie używać piekarnika, kominka i by nie wystawiać się nigdzie, gdzie jest ciepło. Zimne powietrze, powtarzam, zimny spray, nawet taki z lodówki, ukaja i naprawdę daje bardzo duże takie uczucie ulgi. Ten dzień bardzo uważałam, żeby nie dotykać twarzy, związałam sobie włosy, bo jakikolwiek kontakt z czymkolwiek, czy z poduszką, czy z ubraniami, czy z włosami, był nieprzyjemny. Nie mówię, że było to bardzo bolesne po tych 2 godzinach, absolutnie nie, ale odczuwałam taki dyskomfort, więc starałam się w ten dzień, po pierwsze nie pracowałam, położyłam się na kanapie, na wpół siedząco, absolutnie nie należąco. Właśnie lekarz w gabinecie powiedział mi, żeby w ten dzień nie spała na leżąco, na płasko, tylko tak w pół siedząco, żeby krew nie dopływała za bardzo do twarzy, bo wtedy uniknę tego, by właśnie bardzo twarz mi spuchła. I muszę przyznać, że to zadziałało. Zauważyłam w ten dzień, że kiedy się schylałam, żeby zabrać cokolwiek z podłogi, czy na przykład z zamrażarki, to kiedy ta krew dopływała do twarzy, to naprawdę to uczucie ciepła i dyskomfortu było natychmiastowe. Także starajcie się w ten dzień siedzieć, leżeć na wpół siedząco, bo to naprawdę bardzo pomaga. W tą noc spałam na kanapie, <laughs> żeby nikomu nie przeszkadzać i faktycznie rano obudziłam się, absolutnie nie miałam ani spuchniętych oczu, ani spuchniętej bardzo twarzy. Oczywiście była ona lekko opuchnięta, ale muszę przyznać, nie było tak źle, jak myślałam. W pierwszy dzień zaraz po zabiegu używałam cały czas wody termalnej i kupiłam sobie krem Cicalfate, który został mi właśnie polecony z Avene. Dawałam taką bardzo dużą warstwę tego kremu na twarz, bo on bardzo pomagał, by nie było tego uczucia ściągnięcia, by tą skórę właśnie nawilżyć i żeby ona nie piekła. Także naprawdę bardzo dobrze sprawdził się u mnie ten krem. Używałam go przez cały tydzień i muszę przyznać, że tubeczka, mimo że jest to 100 ml, jest bardzo wydajna, bo powtarzam, używałam go kilka razy dziennie, taką sporą ilość. W pierwszy dzień użyłam go 2 razy, w południe i wieczorem, bo zaraz po zabiegu już pani pielęgniarka nałożyła mi właśnie, popsikała mi twarz wodą termalną i zaraz później tym kremem, także nie musiałam go nakładać zaraz po. I dopiero w domu zmyłam twarz, bo kupiłam sobie specjalnie Cera Ve jest to ten Hydrating Cleanser, detergente hydratante do skóry suchej, podrażnionej, normalnej i właśnie tylko ten jest bardzo, bardzo delikatny, nie ma tutaj żadnych składników, które podrażnią nam skórę. Mamy tutaj kwas hialuronowy, mamy tutaj składniki, które właśnie koją, więc jeśli jesteście po zabiegach, planujecie jakiekolwiek zabiegi, to bardzo polecam, świetnie się u mnie sprawdził i on ma takie, to jest taka emulsja, świetnie myje twarz, na pewno nie poradzi sobie z makijażem, ale nie o to tutaj chodziło. Nie pozbywa nas tutaj tej warstwy hydrolipidowej na skórze, nie podrażnia, kiedy myłam twarz, bo bardzo się tego bałam w pierwszy dzień, by właśnie cokolwiek nałożyć innego na skórę, żeby ona jeszcze bardziej nie piekła i muszę przyznać, że tutaj z tym produktem absolutnie tego efektu ściągnięcia, podrażnienia nie miałam. Bardzo fajnie koił też skórę i później za każdym razem, kiedy myłam twarz, właśnie nakładałam ten krem Cicalfate, który też powodował, że skóra nie była ściągnięta, że skóra była bardzo dobrze nawilżona i według mnie powodował też, że dużo szybciej się wszystko goiło. Ten krem właśnie tworzy na powierzchni skóry ochronny film, który zabezpiecza ją przed czynnikami zewnętrznymi, wspomaga regenerację skóry dzięki składnikom odbudowującym i oczyszczającym. Mamy tutaj w składzie wodę termalną Avene, która właśnie też działa kojąco i przeciwzapalnie, tlenek cynku i siarczan cynku, które działają antybakteryjnie i wspomagają gojenie, miedź, siarczan miedzi przyspiesza regenerację skóry i mamy też Chi Restore, ferment bakteryjny, który pobudza odbudowę naskórka. Drugi dzień. Było już o wiele lepiej, ten efekt taki, te uczucie pieczenia znikło, ale miałam wciąż takie mocne uczucie ściągnięcia. Skóra była bardzo nadwrażliwa. Odkąd zrobiłam zabieg laserem we Włoszech jest słońce, jest bardzo gorąco i jakikolwiek kontakt właśnie z promieniami słonecznymi dawał bardzo duży dyskomfort. I było to takie uczucie podobne, kiedy używa się retinolu. Skóra staje się bardzo nadwrażliwa, więc musicie uważać. Ja wychodziłam z rozpuszczonymi włosami, z czapeczką i oczywiście z bardzo wysokim filtrem. Tutaj możecie w przebitce zobaczyć, jak wyglądała twarz. Była już ogromna różnica między pierwszym dniem zaraz po zabiegu, a drugim dzień. Wszystko działo się bardzo szybko. Podczas mycia twarz wciąż miała takie uczucie ściągnięcia, ale było już to odrobinę mniejsze niż w pierwszy dzień. Zaraz po myciu twarzy znowu używałam wody termalnej i oczywiście kremu. Ale lekarz polecił mi, by 2 razy dziennie od drugiego dnia, nie w dzień zabiegu, tylko dzień później, Dołożyć do mojej pielęgnacji krem, który mi przepisał i jest to Iruxol. Stosowałam go raz przed obiadem i tak przed kolacją. Nakładałam go na twarz na około godzinę, po czym musiałam go dobrze zmyć i tutaj też zmywałam go oczywiście cera ve. Iruxol Collagenasi jest to maść oczyszczająca i antybakteryjna. Pomaga w gojeniu ran i zapobiega infekcjom bakteryjnym, usuwa martwe komórki skóry, przyspieszając proces regeneracji. Zawiera antybiotyk, który zapobiega namnożeniu się bakterii. Mamy tutaj w składzie kolagenazi, enzym, który rozkłada martwe komórki i ułatwia gojenie, chloramfenikolo, antybiotyk działający przeciwbakteryjnie, zapobiegający infekcjom. Ten krem nie był konieczny, ale lekarz właśnie powiedział mi, że jeśli go włączę do pielęgnacji przez 5 dni po zabiegu, to ten proces bardzo się przyspieszy. To jest taka bardzo tłusta maść, ma się wrażenie, jakby to była wazelina, którą nakładamy na twarz dość grubszą warstwę, pozostawiamy na godzinę i później zmywamy. I zauważyłam tak od trzeciego dnia dopiero, kiedy nakładałam tą maść, że wraz z zmyciem tej maści schodziły przebarwienia i wszystkie strupki. Trzeci dzień twarz wciąż była lekko opuchnięta, była wciąż zaczerwieniona i na twarzy pojawiło się takie, możecie to zresztą zobaczyć w przebitce, tak jakby miała piasek na skórze. Wszystkie przebarwienia bardzo ściemniały. Zaczęły pojawiać się takie delikatne strupy. No nie takie strupy, jak przewrócimy się na rowerze i mamy strup na kolanie, ale takie bardzo delikatne, których absolutnie nie możemy drapać, mimo że twarz może delikatnie swędzieć. Wciąż używałam w ciągu dnia wody termalnej, zaraz po umyciu twarzy rano oczywiście Avene, w połowie ranka używałam Iruxol, zmywałam go oczywiście cera ve i tak dalej, i tak dalej. Już czułam dużo większy komfort, wciąż nie malowałam twarzy, bo zostało mi zalecone właśnie, by przez 5 dni nie sięgać po żadne inne składniki aktywne, po żadne inne kosmetyki i absolutnie by nie malować twarzy. Czwarty dzień zaczęłam widzieć ogromną różnicę. Strupki zaczęły powoli odpadać wraz właśnie ze zmywaniem tego kremu. Widziałam bardzo dużą różnicę, tu miałam takie duże przebarwienie od wielu, wielu lat i byłam w szoku, jak zmyłam twarz, że to przebarwienie po prostu znikło, całkowicie znikło. Nawet mój mąż zauważył, jak zeszłam po zmyciu właśnie twarzy, że tutaj tego przebarwienia nie mam. Wciąż miałam bardzo duże przebarwienia tutaj na bokach, ale to dlatego, że tutaj tych przebarwień było najwięcej i one podejrzewam, że potrzebowały dużo więcej czasu. Na nosek był już idealny, tutaj broda też zaczęła się bardzo ładnie goić. Miałam tylko jeszcze dość duże przebarwienia i strupki tutaj na bokach twarzy. Piątego dnia było już o wiele lepiej. Z każdym myciem, z każdym nałożeniem kremu widziałam ogromną różnicę.
Już nie miałam takiej skorupy nieprzyjemnej na skórze, bo wcześniej w pierwsze 2 dni nakładając ten krem, nie nakładałam go tak, jak krem się nakłada, sunąc palcami, tylko go po prostu nakładałam tak, bo nie dało się go nałożyć w inny sposób, a już czwartego, piątego dnia mogłam zrobić sobie nawet delikatny masaż twarzy. Czułam już ogromną różnicę, twarz przestała już powoli swędzieć. Zaczęłam widzieć, jaka jest różnica przed i po, w szczególności tutaj w środkowej części twarzy, na bokach jeszcze teraz nie jest tak, jakbym chciała, jeszcze nie jest idealnie, muszę na te efekty poczekać tak do miesiąca czasu. Po laserze BBL ten proces takiej regeneracji naskórka trwa od 5 do 7 dni, aczkolwiek na efekty też trzeba poczekać około miesiąca. Jeśli chodzi o laser halo, no to tutaj już ten czas gojenia jest wydłużony od 7 do 10 dni, ale już na takie efekty liftingu musimy poczekać kilka tygodni. Na pewno to, co zauważyłam już po tygodniu, bo minął dokładnie tydzień od zabiegu, skóra jest, ten koloryt jest wyrównany, bardzo dużo przebarwień znikło, totalnie znikło, skóra jest rozświetlona, jest bardziej napięta, ale powtarzam, podejrzewam, że gdzieś za 2 tygodnie ten efekt będzie dużo lepszy. Jeśli zastanawiacie się, czy zdecydować się właśnie na zabieg laserem, ja ze szczerego serca mogę Wam bardzo, bardzo polecić. Ale uwaga, wybierzcie bardzo dobrą i sprawdzoną klinikę. Przygotujcie się dobrze wcześniej przed tym zabiegiem. Pamiętajcie, że nie możecie używać przed zabiegiem retinolu, ani żadnych kwasów, ani żadnych innych takich podrażniających naskórek składników aktywnych. Nie powinniście zażywać żadnych leków, ani żadnych suplementów światło uczulających. Także na to też musicie zwrócić uwagę. Zrezygnujcie z jakichkolwiek peelingów przed zabiegiem. Nie opalajcie się i nie używajcie samopalacza. Jeśli zastosujecie się do tych wszystkich reguł, jeśli wybierzecie odpowiednią klinikę, to uwierzcie mi, zmieni się całkowicie struktura Waszej skóry. Jeśli tak jak ja walczycie z przebarwieniami, to zobaczycie efekty po. Jeśli macie blizny, jakieś znaki na twarzy, też zauważycie różnicę. Oczywiście każda skóra jest inna, każda osoba jest inna. Ja nie jestem specjalistą, nie jestem lekarzem. Mówię Wam to po moim osobistym doświadczeniu. Ja spodziewałam się dużych efektów, tym bardziej, że ten zabieg nie jest tani, jest to dość kosztowna inwestycja, ale efekty końcowe przerosły moje oczekiwania. Ale ja z efektów jestem bardzo zadowolona. Na pewno na kanale na bieżąco będę Wam mówiła o tym, jak wygląda moja skóra, jak te przebarwienia tutaj na boku powoli znikły i kto wie, może zdecyduję się jeszcze na coś innego, także jeśli taka tematyka Was interesuje, to zostańcie ze mną na dłużej. Jeśli ten film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie paluszka w górę, koniecznie zostawcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć Wam!